To jest Boks jest sponsorowany przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Z nami Kamil Bodzioch. Jesteś trzeci od końca, jeżeli chodzi o kartę, ale mam wrażenie, że największa atrakcja, największe emocje, najwięcej zdjęć tutaj robionych. Czujesz tą presję, czujesz to zainteresowanie?
Znaczy presji to nie czuję żadnej tak naprawdę, już to mówiłem, największa jest presja na Marcinie, który musi udowodnić swoją wartość, ludzi, którzy na niego stawiają, bo prawie wszyscy, także mnie to cieszy. Jutro wychodzę tylko i wyłącznie po swoje, ale tak zainteresowanie <laughs> czuję, że jest, no bo robię dzisiaj już piąty wywiad, kupę zdjęć i no jest zainteresowanie.
Zdziwiły mnie takie opinie, ale ktoś mi ostatnio powiedział, że po co w ogóle Bodzioch bra taką walkę? On jest mniej doświadczony, rywal ciężko bije. Słyszałeś takie opinie? Motywuje cię to, że właśnie ci ludzie skreślają?
Yy, czy motywuje? Tak staram się w ogóle od tego odciąć, ale tak, motywuje mnie to, motywuje. Znaczy mnie zmotywowało samo to dwadzieścia zero, że Marcin jest niepokonany, że właśnie takie słuchy chodzą, że Marcin moc-, mocno bije, także jutro wszystko się w ringu okaże.
Czyli ty nie myślisz, nie kalkulujesz, myślisz dwadzieścia zero, to jest wyzwanie, lubisz wyzwania i, i to jest coś, co cię budzi z rana.
Dokładnie, to jest moja szansa, tak jak mówisz, codziennie rano budziłem się z jedną myślą, z jedną myślą zasypiałem, także jutro nagroda ciężkiej charówy.
Opowiedz mi trochę o tych właśnie przygotowaniach, bo spałeś dziś na działce u, u znajomego, jak to było w ogóle?
Znaczy działka. On tam mieszkał wcześniej trzy lata, to jest duża działka, ale to jest normalny domek drewniany, siedemdziesiąt parę metrów, także naprawdę fajnie, cisza, spokój, odcięty, mogłem się skupić na jedno, na jednym. No i co, dojeżdżałem na salę, tylko tam dwadzieścia kilometrów, takie minusy, tak to wszystko pięknie.
Dla ciebie coś znaczy patrzenie w oczy przeciwnikowi tutaj przed kamerami, czy, czy, czy to nie ma żadnego znaczenia i przełożenia na walkę?
Nie, no tak jak Kliczko mówił, że jak spojrzy w oczy, to wie, co jutro go czeka w ringu, ale to... No nie, widzę, że Marcin też jest zmotywowany, cieszy się mega, kurde, że schudł, bo jeżeli pokonać, to tylko najlepszego Marcina Siwego w karierze.
No właśnie, a ty przytyłeś, to też jesteś najlepszy w karierze?
Yy, to ring pokaże, ale yy, przed dzisiaj dzień taki ładowania, nie, przed walką zjadłem posiłek akurat przed ważeniem, myślę, który ważył z dwa kilo, wody dziś napiłem, ogólnie na co dzień sto trzynaście ważyłem.
Masz wielu kibiców, ale teraz bilety widziałem po tysiąc złotych. Będzie ktoś od swojego teamu?
Yy, no co jedzie Artur, Szpila, jedzie parę osób takich bliskich mojemu sercu i to jest najważniejsze, nie? Z pięć sześć osób będzie ode mnie.
Nawet widziałem, że psy Artura na social mediach domagały się przyjechania na tą walkę.
Dokładnie tak. Pumbuś inteligentny też chce przyjechać, wie, wie co czeka, co jak, także na pewno jest ciekawy, co się będzie działo.
Dobra, to ty, którzy jeszcze nie są przekonani, że muszą oglądać tą walkę, jak byś przekonał?
Ja nie jestem od przekonywania ludzi, ja po prostu nie skupiam się na nikim, tak szczerze nawet mnie nie obchodzi, czy będzie oglądalność pięciu osób, ja jutro wychodzę po swoje.
Mam nadzieję, że podobało Wam się wideo. Zapraszam więc do subskrybowania kanału To Jest Boks oraz do odwiedzania strony naszego sponsora Bilo Poland.